Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym wideo na moim kanale. Dzisiaj omówimy kilka testnetów, airdropów i będzie też kilka ogłoszeń parafialnych. Także zapraszam do oglądania. Tak więc zaczynając od samego początku, nie zapominajcie o łapce w górę, subskrypcji, komentarzu i kolejnie przejdźcie do Xa i zostawcie też follow na moim profilu na Xie. No i lecimy już do samego Xa, mamy Incentive Net, moi drodzy, i mamy tutaj zapisy na testnet. I tutaj jak zjedziecie na dół na ich stronie, będziecie mieć enter your email to join, więc wpisujecie swojego e-maila przygotowanego oczywiście pod airdropy. Także pamiętajcie, że osobny portfel pod airdropy, osobny e-mail pod airdropy. No i lecimy dalej. Monad, czyli kolejny testnet, który jeszcze nie ruszył, ale ma ruszyć już w tym miesiącu. No i zostawiam Wam oczywiście linka tutaj zarówno do tej strony, jak i do tej strony w opisie tego wideo. No i tutaj mamy cały opis odnośnie Monad, gdzie teraz możemy działać. No i obecnie jest to Discord i możemy się bić po prostu z innymi użytkownikami o rolę na Discordzie. Przy czym trzeba pamiętać, to jest nawet gdzieś napisane, a, if you farm this role, you will be probably be banned, czyli nie wpisujcie czegokolwiek bez sensu, tylko musicie niestety, ale wdać się w jakąś dyskusję odpowiednią dla tematu Monad, więc za to możecie dostać tutaj rolę. Także przeczytajcie sobie cały ten poradnik a propos Monad i dopiero zacznijcie pisać na ich Discordzie. Lecimy dalej, moi drodzy, Arkham sezon drugi. Sezon pierwszy się zakończył, ci co dostali byli zadowoleni i mamy sezon drugi. Przy czym pamiętajcie, że tutaj teraz trzeba zrobić depozyt na co najmniej sto dolarów i przejść weryfikację, której ja akurat nie mam. No i jeśli chodzi o Arkham, to dawno temu coś tam działałem, później to opuściłem, więc po prostu niestety z sezonu pierwszego nici, aczkolwiek jest sezon drugi, więc zamierzam też tutaj podziałać. Lecimy, moi drodzy, dalej. Berachain Drop. Jeśli jeszcze nie sprawdzaliście, czy dostaliście, albo ile dostaliście Berachain, no to sprawdźcie sobie. Tutaj wchodzicie na tą stronę, wklejacie swój wallet, no i klikamy check i zobaczycie, czy się łapiecie. Jeśli tak, no to prawdopodobnie będziecie się też łapać na kolejny airdrop, który jest właśnie na sieci Berachain, a mianowicie token B B. No i tak samo tutaj działa, mamy tutaj pole, gdzie wpisujemy swój adres portfela, klikamy check, no i sprawdźcie sobie wtedy, czy należy Wam się właśnie airdrop B B. Można też oczywiście kupić B B, aczkolwiek osobiście bym nie polecał. I lecimy dalej, mamy Solayer Liar Claims, więc jeśli działaliście, no to możecie sobie podpiąć tutaj swój wallet i sprawdzić, czy kwalifikujecie, żeby dostać tutaj Liar token. No i moi drodzy, lecimy dalej.
No i lecimy też do ogłoszeń parafialnych, tak jak wspomniałem wcześniej. Moi drodzy, a propos Zena, to jeszcze tylko wspomnę, że od miesiąca korzystam mocno z tej karty Pro, od ponad miesiąca, bo to w grudniu zacząłem i uzbierałem tutaj pięćdziesiąt pięć złotych z samych odłamków, a w styczniu zacząłem korzystać z tych odłamków kamieni, które opisywałem w poprzednim wideo. Tak w skrócie, odłamki wymieniamy na kamienie, kamienie wymieniamy na realne pieniądze, raczej zwrot tych pieniędzy. Plus jeszcze cashbacki, więc pewnie ponad stówka wpadła z cashbacków. Więc moi drodzy, jeśli zamierzacie płacić czymkolwiek kartą bankową, to lepiej zmienić sobie tą kartę bankową na kartę Zen i dużo bardziej będzie się Wam opłacało płacić właśnie tą kartą, ponieważ tutaj dostajecie te odłamki, dostajecie różnego rodzaju promocje, cashbacki, więc dużo więcej zaoszczędzicie i dostaniecie zwroty pieniędzy właśnie płacąc tą kartą Zen. Także jest to nie tylko dobra opcja dla osób, które siedzą w kryptowalutach, ale jest to również dobra opcja dla każdego Kowalskiego. No i tutaj macie też testuj za darmo przez trzy miesiące. Jeśli wpiszecie kod M B Z E N podczas rejestracji, w trakcie tam weryfikacji konta, no to zamiast trzech miesięcy dostaniecie pakiet Pro na pięć miesięcy. Więc pamiętajcie, wpiszcie kod M B Z E N. No i moi drodzy, a propos ogłoszeń, wróćmy też do live'ów. Jutro mamy jeden live a propos tutaj giełdy CoinEx, kolejny live mamy za tydzień dziewiętnastego z Dawidem Kustrą, czyli założycielem, właścicielem Next Block Expo. No i uwaga, będą trzy, dwa albo trzy bilety do wygrania. Wystarczy, że zadacie pytanie w komentarzu, więc jeśli ktoś chce jechać na M B X, a jeszcze nie zdecydował się, aby kupić bilet, bądź chciałby zabrać osobę towarzyszącą, to śmiało wbijajcie właśnie na ten live, zadawajcie pytania i dostaniecie bilet. No i moi drodzy, jeszcze trochę newsów a propos giełdy Bitget, skoro jesteśmy już przy Zenie, który ostatnio wszedł na Bitget, to kilka wzmianek odnośnie tutaj nowych produktów. Mamy coś takiego jak Bitget Seed. No i jeśli chodzi o to, to w takim dużym skrócie, ale tak naprawdę dużym, jest to program, który wybiera nam tokeny, tak do pięciu maksymalnie, które możemy po prostu sobie kupić na aplikacji Web trzy Bitget. Więc tutaj potrzebujemy właśnie portfela Bitget Web trzy. No i tak jak tutaj właśnie jest napisane, jak korzystać z Bitget Seed. Bitget Seed jest obecnie dostępny na urządzeniach mobilnych. Wystarczy zalogować się do aplikacji Bitget, przejść weryfikację K Y C i utworzyć konto Bitget Web trzy. No i dostęp do tego Bitget Seed można uzyskać właśnie wchodząc tutaj w Bitget Seed, tak jak widzicie tutaj na ekranie z poziomu aplikacji. I jeśli tego nie macie na wierzchu, to oczywiście wchodzicie w More, czyli po prostu więcej i tam wybieracie Bitget Seed. No i jeśli chodzi o takie duże uproszczenie, które Wam obiecałem, to mamy tutaj codziennie wybierane pięć tokenów. Za chwilę przelecimy tutaj do samego końca, do najważniejszej części, jest tutaj.
Bitget Seed notuje do pięciu nowych projektów dziennie w zależności od warunków rynkowych. W niektóre dni może nie być żadnych nowych tokenów. Więc generalnie rzecz biorąc, obecnie mamy dostępny tutaj chain Solany, jednak planują tutaj dodać pozostałe chainy. No i wróćmy też na samą górę jeszcze tego tutaj artykułu, wróćmy do pierwszego zdania. Jeśli chodzi o sam Bitget Seed, no to jest to bezgazowa platforma, czyli bez prowizji handlowej on-chain, zaprojektowana w celu identyfikacji wczesnych projektów krypto Web trzy, czyli takich z dobrym potencjałem. Jest to wybierane przy pomocy algorytmów A I opartych na ogromnych zestawach danych on-chain. Więc no mamy perspektywiczne pięć maksymalnie tokenów dziennie, które mogą pójść to the moon, aczkolwiek czy pójdą, czy nie, no to niestety nie jest porada finansowa ani inwestycyjna ze strony Bitget. Oni Wam tylko tutaj podają takie dane i podsuwają tokeny, które teoretycznie mogą być dobre. Czy tak będzie? No ciekawy jestem, jak ten projekt się tutaj potoczy. Sam będę go testował, aczkolwiek na niedużej kwocie, żeby zobaczyć, jak to dokładnie działa. No i wracając, moi drodzy, do testnetów, to mamy jeszcze Kite A I i Newton Portal, już Wam pokazuję. Dwa potencjalnie dobre do działań testnety, gdzie możemy jak robić jakieś zadania, możemy sobie coś tam zyskać, jakieś punkty, które może kiedyś przekują się na jakiś fajny zarobek. Jeśli chodzi o Kite A I, no to tutaj się rejestrujemy, ja właśnie to przed chwilą też zrobiłem. Dołączamy tutaj do ich Telegramu, dołączamy do ich Discorda, to za chwilę też właśnie zrobię. Jedyne co zrobiłem, to obecnie połączenie mojego konta na Xie. No i oczywiście konto na Xie mam też drugie pod takie testnety, w razie czego gdyby trzeba było spamować jakimiś postami, share'ami i tak dalej. Więc radzę Wam zrobić też takie drugie konto typowo pod testnety. No i tutaj mamy też jakieś zadania. Follow the flight patch, link your wallet to the dashboard, successful referral. Więc jeśli możecie, skorzystajcie z reflinku, który znajdziecie w opisie tego wideo. No i to samo w przypadku Newton Portal. No i tutaj mamy coś takiego, jak sobie przejdziemy na stronę główną, Roll Now, więc to jest codzienne zadanie, więc starajcie się zrolować to raz dziennie przynajmniej. Throw Dice, zobaczmy, ile tutaj wylosujemy, czy cokolwiek nam wypadnie. dwadzieścia kredytów, no spoko. dwadzieścia kredytów przyznanych. Roll for bonus credits, unlock every day. No i drugi raz możemy wyrolować, zaraz zobaczymy. No nie możemy. Mamy zegar dwadzieścia trzy godziny pięćdziesiąt dziewięć minut. Także jak widzicie, warto je robić codziennie. No i oczywiście standardowe zadania, czyli zapolecanie, również tak jak w poprzednim testnecie, follow na Xie, dołączenie do Discorda, follow na TikToku, follow na Instagramie i Connect Your Guild, które będzie wkrótce. Także moi drodzy, to wszystko jeśli chodzi o dzisiejsze testnety. Myślę, że na tych dwóch warto się tutaj trochę bardziej skupić. Także moi drodzy, to wszystko z mojej strony. Pamiętajcie o live'ach, aby być na bieżąco. Nie zapominajcie właśnie o subskrypcji, włączeniu dzwoneczka, no i dajcie też łapkę w górę i zostawcie po sobie komentarz. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!